Witam bardzo cieplutko. Jestem dzisiaj z Karolem i jesteśmy sobie w kinie Atlantic w Warszawie na premierze filmu G20, przedpremierze w zasadzie. Jest to taka oficjalna premiera dla mediów, także czuję się bardzo wyróżniony i bardzo zaszczycony. Siedzimy sobie, bo przyjechaliśmy trochę wcześniej. Wiecie, jeszcze trzeba było city breaka małego po Warszawce zrobić. I zobaczymy, jak to będzie. Na razie wszystko wygląda spoko, dostaliśmy fajny zestaw, jak wyjdziemy na salę, to wam pokażę jeszcze. Tam będą jeszcze jakieś drineczki, także kurde no, kurde klasa. Także będziemy za chwilkę tam się powoli udawać, podładujemy telefony i ile będę mógł z takiej relacji, to wam zrobię. Czekamy na jakieś spotkania ze znanymi osobistościami internetu, także to też może gdzieś tam się uda utrwalić na nagraniu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Plan jest taki, żeby zrobić fajną relację. Co z tego wyjdzie, to się okaże. Cóż, zaczyna się robić trochę tutaj <clears throat> coraz więcej ludzi. Na pewno ciekawe będzie to doświadczenie, bo jest to pierwszy tego typu event w ogóle w moim życiu. Dlatego czuję się lekko, wiecie, że nie wiem, co mam robić. <laughs> Siedzę, ładuję telefon aktualnie. Karol poszedł zająć sobie tam na miejsce. Siedzi, pilnuje naszych wspaniałych, no mamy super miejsca, także mam nadzieję, że ten experience będzie w ogóle jeszcze lepszy. A po seansie jest zaplanowana tutaj takie interaktywne Q&A, gdzie będziemy mogli zadać aktorom, czyli Antonemu Starrowi, Violi Davis i jeszcze paru innym też znanym aktorom właśnie pytania. I na podstawie tych pytań oni będą tam gdzieś po seansie na nie odpowiadali poprzez takie interaktywne połączenie zdalne, powiedzmy, nie wiem, jak to inaczej nazwać. Taką tutaj wideokonferencję będziemy z nimi mieli. Także myślę, że spoko opcja. Mam dwa pytania przygotowane dla pani Violi Davis oraz dla Anthony'ego Starra, także trzymajcie kciuki, żeby zobaczyli, żeby odpowiedzieli. Troszkę informacji o filmie, ponieważ jest to film, który zadebiutuje na platformie Prime Video. Także dziękuję bardzo Prime'owi za zaproszenie. Jest to naprawdę wielkie wyróżnienie dla mnie po prostu, jako twórcy gdzieś tam internetowego, który, no nie ukrywam, że miałem gdzieś tam takie zawsze Ambicje, żeby właśnie no, chodzić na takie, wiecie, przedpremiery, bo to wiecie, zawsze tam parę dni przed można zobaczyć film, można wziąć udział w całym wydarzeniu w ogóle, mieć możliwość porozmawiania z aktorami, to jest kurde super fajne przeżycie w ogóle. Także fajna sprawa i cały film generalnie opiera się o tym, jak sam tytuł mówi, G20, czyli będzie taki zamach terrorystyczny właśnie na szczycie G20 i Viola Davis jako pani prezydent Stanów Zjednoczonych będzie tam wszystkich po kolei czyściła, przynajmniej tak mówi zwiastun, a Antony Starr wcieli się w głównego antagonistę, w terrorystę, także patrząc po zwiastunach, ta rola wygląda naprawdę świetnie i mam nadzieję, że się nie zawiodę ponownie, że dostaniemy coś na, no chociaż troszkę podobnego do Homelandera, niech to będzie taki, wiecie, ogień i myślę, że oczekiwania takie w porządku, pozytywne na ten moment. Mam nadzieję, że się nie zawiodę na tym filmie, ponieważ przyjechałem pół Polski, <laughs> żeby tutaj dzisiaj być, także też spoko i będziemy się słyszeć, podzielę się informacjami jakimiś o filmie, oczywiście bez spoilerów po seansie. Panie Karolu, pierwsze wnioski po seansie.
Ty, moje wnioski są takie.
Szczerze, no było trochę absurdów w tym filmie, mimo wszystko jest to kino akcji.
No, w sensie końcówka trochę zjeb...
Końcówka była właśnie taka już naciągana bardzo. Natomiast cały film w sumie fajny experience, na pewno na plus. Antony Starr, no gościu jest świetny.
Myślałem, że to Remigiusz Maciaszek. Ja pierdzielę.
Reszta opinii później.
Yeah, it's really
You did humanize this character, and I have to say, a lot of people tell me at some point, they're like, oh, shoot, I think I'm with the villain, you know? So there is that to testament to you. Normally people
About battered, bruised, broken. And basically, yeah.
These guys were awesome because they were the same stunt team we worked with when we did Woman King. So we knew these guys were excellent.
And they had a whole recovery system too, didn't they?
Remember Songer?
Each and every day. Is that true? You guys
And in doing that, that means I have to find what's the anchor of the character? Why is he doing what he's doing?
Take care of your baby. Listen, this has been so much fun. I wish we could talk forever, but these folks got stuff to do, and we've got to let you get out of here. But this has been fantastic. The movie is fantastic. And can we give a round of applause for the folks who put this
Thank you. Pierwsze emocje, jakie ci towarzyszą teraz po tym filmie? Takie pierwsze wrażenia, Generalnie jak go oceniasz?
Mhm. Dobre, dobre, wydaje mi się, że lepsze niż się spodziewałem. Padło tu przed chwilą fajne zdanie, że ten film nigdy nie udaje czegoś, czym nie jest i to jest moim zdaniem najlepsza definicja. On od razu na początku mówi nam, że trochę wypełnia lukę po kinie akcji z Liamem Neesonem, dodaje tego taki humor, lekkość, energię serii Ocean's Eleven i wychodzi fajny film, który ma sporo dobrego humoru i uważam, że na jakiś wieczór na kanapę ekstra.
Dobra, a którego z aktorów bądź aktorek uważasz, że wypadli najlepiej, tak? W kontekście, bo mamy tutaj kilka takich solidnych pozycji i który był takim najjaśniejszym elementem może?
Mhm. Słuchaj, nie wiem, jak możesz kogokolwiek tutaj stawiać w konkurencji z Violą Davis. To jest aktorka, którą ja bym obejrzał we wszystkim, w każdej opcji i fajnie, że też kobietom w tym wieku, kobietom, które właśnie może tak ogólnie patrząc nie wyglądają właśnie jak Angelina Jolie w Larze Croft, dajemy też kino akcji, popychamy trochę te granice, co chcemy robić na ekranie. Ona ma genialną charyzmę w tym filmie, więc no przy Davis, mimo że były inne fajne występy, no to nie.
A ja bym Antonego Starra tutaj też.
Jednak?
Na równi. Myślę, że na równi albo może troszkę bardziej na plus, tak. Ale to mówię, to takie moje.
Okej, ciekawy take.
I ostatnie pytanko do ciebie. Jak już wspomniałeś o tym kinie akcji, ponieważ wiemy, że jest to kino akcji. Czy takie kino akcji, oprócz stricte rozrywki, oprócz emocji, może dać coś widzom więcej? Bo mieliśmy też tutaj takie poruszenie wątków takich bardziej właśnie zakrawających rodzicielstwo, czy też właśnie sytuację gdzieś tam polityczną na świecie. I jakie jest twoje zdanie na ten temat? Co takie filmy akcji, nie tylko ten, ale ogólnie, mogą też dać widzom?
Kino akcji zawsze musi mieć to serducho. Faktycznie jeśli w kinie akcji nam nie zależy na bohaterach, nie zależy na sytuacji, którą widzimy na ekranie, to to kino nigdy nie zagra. W tym filmie mamy kostium polityczny, który uważam, że nie jest najsilniejszą osią tej historii, bo tam poza dwoma zdaniami trochę brakuje kręgosłupa. Pada fajne zdanie, że żyjemy w ciężkich czasach, kiedy dezinformacja jest silniejsza od informacji i to jest prawdziwe, ale wydaje mi się, że magia kina akcji polega na tym, że w bardzo komercyjnym, luźnym obrazku jest w stanie przepchnąć pewien takich nawet jednych linijek, one-linerów tak zwanych, które zostaną z widzem po seansie. Tu takie trzy były, więc jeśli coś ten film przekaże nawet w tak małym wymiarze, to super.
Dziękuję ci bardzo w takim razie.
Dzięki, stary.
Witajcie, jesteśmy już w pociągu z powrotem, jest godzina 1:30 jakoś i wracamy z powrotem do Wrocławia. Troszkę już, że tak powiem, emocje opadły po filmie. Może troszkę wyglądam takiego przespanego, ale gwarantuję, że mówię w 100% trzeźwo i stwierdziłem, że miałem iść spać, ale mówię, dobra, trzeba jeszcze nagrać podsumowanie, bo siedzimy sami w przedziale, ale to jest mniejsza. Zatem <laughs> podsumowując generalnie ten cały experience tego filmu, było to ciekawe przeżycie. Na pewno pełne takich wrażeń ze względu na to, że gdzieś to było moje pierwsze tego typu zaproszenie na taki event i na pewno zapamiętam to na długo. Sama otoczka w ogóle tego wszystkiego, to jak to było przygotowane, te wszystkie takie, mieliśmy takie małe Mieliśmy maski z Violą Davis i wiecie, taki poczęstunek, to naprawdę było fajne, takie dosyć w porządku. A bo ja to mam ze sobą, dobra, bo ja sobie na pamiątkę wziąłem. Dobra, także w ten sposób to się prezentuje. Generalnie taki boksik był z filmu G20 i takie maseczki z Violą Davis. I w sumie zrobiliśmy sobie takie zdjęcie, że każdy na sali założył Violę Davis i to w sumie było bardzo takie sympatyczne, bo na koniec seansu pokazali to zdjęcie. Karol był wtedy w toalecie. Także w sumie spoko, także mówię, ogólnie event fajnie zrobiony. Część Q&A troszkę mi się niezbyt podobała. Także tak, generalnie z całych tych wszystkich przedpremierowych pokazów na świecie było 8 i były one w 8 krajach. I w jednym z tych pokazów wzięła udział obsada, czyli oni sobie potem przyszli i odpowiadali tam na jakieś pytania. I my w sumie widzieliśmy tą transmisję z tego eventu po prostu. Natomiast no, wzięli tam może z 4-5 pytań, z czego dwie były od osób ze Stanów Zjednoczonych, jedna od osoby z Hiszpanii, jedna z Wielkiej Brytanii, także Polska jak zawsze została, kurczę, troszkę pominięta. I szkoda w sumie, że to nie było w ten sposób, tak wiecie, bardziej może, że chociaż po jednym pytaniu od każdego z kraju. Także szkoda, bo myślę, że pytanie zadałem gdzieś tam fajne Violi Davis i Antonemu Starrowi, także no niestety. Ale wracając do filmu, generalnie jest to film, tak żeby sobie, wiecie, usiąść na weekendzik, fajnie można naprawdę sobie wychillować. Można się dużo pośmiać, bo w tym filmie mieliśmy dużo takich scen komediowych i to w większej mierze takich udanych. Zresztą Karol się aż do teraz śmieje ze mnie. I ze scen się śmieje, przepraszam. Także myślę, że to było, wiecie, spoko. Jeżeli chodzi o więcej takich plusów, ponieważ szukajmy na początku w pierwszej kolejności plusów, no to było na przykład, był to na przykład Antony Starr, ponieważ on zagrał naprawdę fajną rolę. Było też dużo takich, wiecie, takich ciekawych pojedynczych wątków, które zahaczały gdzieś o problemy, powiedzmy, dzisiejszego świata i według mnie było naprawdę fajnie ogarnięte. Był na przykład ten motyw takiego motyw deepfake'ów i tego, jak one generalnie wpływają na dezinformację na świecie. I to uważam za naprawdę fajny taki zabieg pokazujący, jak to naprawdę działa i jak potężne może być to narzędzie. Natomiast były też takie wątki, które gdzieś tam do końca nie były w pełni wykorzystane i nie były poprowadzone tak, jak być powinny. Na pewno jeżeli chodzi o sam film, początek był taki, troszkę byłem zmieszany, jednak gdy akcja zaczęła się przenosić na ten szczyt G20, to wszystko zaczęło nabierać tempa i było naprawdę spoko. No i było spoko do momentu w sumie takiej końcówki, bo końcówka lekko była odklejona. Na pewno było to dobre kino akcji, takie, wiecie, pełne jakichś, no, nawalanek. Ludzie, którzy gdzieś tam tak na realizm może nie zwracają uwagi, na pewno będą usatysfakcjonowani, bo po prostu był ten film satysfakcjonujący. To trzeba po prostu podkreślić, że było dużo takich satysfakcjonujących momentów, jednak gdzieś ja, gdy zwracam tak bardzo uwagę w filmach, czy rzeczywiście coś takiego mogło mieć miejsce, nawet jeżeli to jest po prostu fantastyka, czy po prostu są podejmowane jakieś absurdalne decyzje, ja na coś takiego patrzę, I to gdzieś mi się też parę razy rzuciło w oczy, szczególnie w tej końcówce. Także podsumowując ten mój krótki taki wywód, naprawdę myślę, że ten film gdzieś mi zapadnie szczególnie w pamięć, ze względu na to właśnie, że to był mój taka pierwsza okazja. Było to naprawdę przyjemne kino, które można sobie usiąść w weekendzik wolny, obejrzeć, pośmiać się trochę też, poczuć troszkę emocji, adrenaliny, dostarczyć takiej dopaminy trochę, usatysfakcjonować się. Także myślę, że jest to kino, po prostu nie jest to kino wymagające. Nie jest to oczywiście film idealny, każda produkcja ma gdzieś tam swoje wady, które w większym lub mniejszym stopniu mogą być po prostu zaniechane, patrząc na pozytywy tych filmów. Natomiast film G20 jest tego typu produkcją, która oprócz tego, że ma w sobie te momenty takiej kina akcji, czyli po prostu stricte takiej napierdzielanki, ma też wątki, porusza też wątki, które gdzieś są istotne w naszym codziennym życiu. Po seansie miałem też możliwość zamienić parę słów z Jackiem Cyganem i zadałem mu w sumie pytanie, czy kino akcji będzie się musiało zawsze opierać tylko na nawalance, na scenach walki i na przykład na pościgach, czy da nam coś innego. I właśnie G20 porusza też wątki właśnie rodzicielstwa, porusza stricte taką sytuację gdzieś tam, problemy dzisiejszego świata, lekko zahacza o tą politykę, mimo właśnie, żeby się wydawało, że będzie w całości filmem politycznym, no to niestety nie jest. Natomiast ma gdzieś tam te takie wątki, które odbiegają trochę od takiego schematu typowego kina akcyjnego. Dlatego myślę, że z takich pierwszych wrażeń to będzie tyle. Jeżeli coś mi wpadnie do głowy, to dogram, jeżeli nie, no to trudno. Dziękuję Wam bardzo że byliście ze mną w tej pięknej podróży, że pojechaliście ze mną i z panem Karolem do Warszawy. Także życzę Wam dobrego dnia, smacznej herbatki, kawusi i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Wraz z Violą Davis.